Przesilenie. Nie będę walczył w waszej wojnie. W ciepły wiosenny wieczór, gdy znosiłem śmieci posegregowane, papier, kocie kupy, szkło i plastik, mdlący zapach mirabelki, szczury, jeszcze młode. Czy będę walczył w waszej wojnie? Tak. Będę walczył w waszej wojnie. Nie, nie będę walczył w waszej wojnie. Od grudnia trazodon, sertralina, a w lutym grypa, oseltamivir, miód, imbir, cytryna. Od marca lamotrygina, sertralina, trazodon. Dwa transportery, czternaście pięciolitrowych bukłaków z wodą, dwa koty. Czy będę walczył w waszej wojnie? Tak, będę walczył w waszej wojnie. Nie, nie będę walczył w waszej wojnie. Tak, będę walczył w waszej wojnie. Nie, nie będę walczył w waszej wojnie. Poniżej słodkie, lepkie i duszące. Czereśnie, śliwy, morele, jabłonie. Poniżej wiosenny ciepły wieczór, spokojnie. Lamotrygina, sertralina, lamotrygina, trazodon. Czy będę walczył w waszej wojnie? Nie będę walczył w waszej wojnie.